Rafałku, ja wiedziałam, ile on ma lat od dawna, ale to jest, wiesz, 16 lat to już prokurator ręki nie trzyma. Także spokojnie, to po pierwsze. A po drugie, te kobitki na live'ach, to ja bym to, powiem ci tak szczerze, kurwa, guma i wąskie drzwi. Jak ja nie lubię ludzi, wazeliniarzy, którzy to robią nie dlatego, że kogoś lubią, tylko dlatego, że czują kasę. No kurwa, rozerwałabym jak żabę ciepła do wody. A to tak kobitki piszczą wszystkie, jak widzą, no ja jak widzę tą biedroneczkę, jak ona, wiesz, o, Rafaelku, dzień dobry, kochanie, Rafaelku. Boże, przyjdzie, rozumiesz, orchidea, która ma, orchidełko, dzień dobry, kochanie, ale dzióbka czy innych nie witają już, tak wiesz. I to są takie naprawdę gady, które patrzą, rozumiesz, żeby tylko kasy. No, o, facet ma kasę i to tak, wiesz, no wiesz, jak nawet gdzieś jakiś gift poleci, a ja tu jestem, a dla mnie, no kurde, mnie to, rozumiesz, powiem ci, podwala, no i to mnie to denerwuje, bo i z tą orchideą my mamy prywatny kontakt bardzo duży, ja mówię, no kurwa, chyba kupię normalnie wazeliny pudełko, no przecież to się do zżygania. I to widać, kto naprawdę lubi, rozumiesz, i szanuje i tak na, wiesz, no fajnie, no lubię cię z tobą pogadać, fajnie, że jesteś, a kto czeka. O kurde, co dostanę? No to takie, wiesz. Zresztą powiem inaczej, ty jesteś przystojny facet, a to takie mazepy, po co ci to takie, co tam sobie wybierzesz? Tam nie ma co wybrać, bo tam same to co, ruda, stara laszpa, gdzie tam, żeby ci mamusiowała. Te całe biedronki, no one są młode, ale one są brzydsze od żaby, no to gdzie byś to, no? Orchidea, no w życiu, kurwa, babcią by mogła być. To tam nie ma takich, wiesz, laseczek. O, Doris jest ładna dziewczyna. No znaczy nie wiem, jak wygląda w rzeczywistości, bo ja ją tylko widzę, wiesz, no tutaj zdjęcie, a w rzeczywistości też mogą krokodyle spierdzielać. Także nie wiem, ale jak już, no to ona taka ładna buzieczkę ma. Katarina jest bardzo ładna dziewczyna i milutka taka, no źle ją tam oni, milutka i ładna, ładną ma buzieczkę. No i poza tym to nie ma na kim oka przywiesić, same takie. O, a w ogóle powiem ci inaczej, ja cię nie widzę z babą, chyba by mi dziwnie było. Nie pasujesz, nie, nie. Nie, nie, jak najbardziej cię rozumiem i wiesz co, i to prawda, znaczy wiesz, do ciebie pasuje facet stateczny, wiesz, taki ułożony, przede wszystkim nie po to, żeby był z tobą dla pieniędzy, tylko żeby był z tobą dla ciebie. Dla ciebie. I to nawet, wiesz, każdy porządny człowiek, czy to mężczyzna, czy kobieta, to potrzebują, rozumiesz, no, być niezależnym, przynajmniej chociaż częściowo. Wiadomo, że no na wiele mnie nie stać, ale za przeproszeniem, jak chcę sobie kupić majtki, to są to moje majtki, bo są za moje pieniądze. Wiesz, także to zupełnie inaczej. A on, wiesz, no nie, no to jest dzieciuch, tutaj żadnej przyszłości. Ty, Rafałku, do ciebie pasuje, mówię ci, facet, który będzie myślał poważnie i będzie z tobą dla ciebie. Nie będzie miał własne finanse, będzie pracował i tak dalej. I po prostu wiesz, no i żeby rzeczywiście konwersacja to miała sens i o czym, no, bo wiesz, Q, H, W to jeszcze nie cała zabawa, rozumiesz, na tym. Tak żeby to wszystko miało ręce i nogi, żebyś po prostu był z kimś szczęśliwy, no i nie to, że dzisiaj jest, jutro go nie ma, a to przyjdzie, a to wyjdzie, to tak niekoniecznie. No, a ty naprawdę, Rafał, jako mężczyzna jesteś przystojny, bez żadnego tutaj, wiesz, bez wazeliny, bo mnie to jest niepotrzebne, rozumiesz? I jesteś inteligentnym człowiekiem, ty nie jesteś idiotą, który, wiesz, imbecylem, z którym nie ma o czym porozmawiać. Nie, jest. I dlatego ty potrzebujesz kogoś, kto będzie dowartościował ciebie, a ty będziesz dowartościował jego. A tutaj to wiesz, no fajny dzieciak, bardzo ładny, broń Boże, nic. Ja osobiście Patryka lubię, tylko że dzieciuch. Ja mu nieraz tłumaczyłam, jedź, no co tam na tego, no, jedź, zobacz, no, mówię, kurczę, przeprowadź się, a nie, a bo tu brat, a tu to. Ja mówię, chłopie, no to on bratem się opiekuje, no ale brat ma 13 lat, brat ma rodziców, no co ty to, kurczę. Ale to wiesz, no. No, to mówię, tak jak powiedziałeś, dzieciuch i on musi szukać partnera do swojego wieku, takiego dzieciuszka jak on jest, wiesz, dwudziestolatka, dziewiętnastolatka, o, to miałbyś po prostu duże dziecko na wychowaniu.
Jej przyjaciel Rafał, prywatnie, ma o pani Irenie zupełnie inne zdanie. W swoich wypowiedziach nie ukrywa negatywnego nastawienia wobec niej, co potwierdzają zgromadzone nagrania i materiały. Sytuacja ta rzuca dodatkowe światło na problemy pani Ireny, która, jak twierdzą bliscy, nie jest w pełni świadoma swojej zdolności do trafnej oceny otoczenia. Zdaniem rodziny i lekarzy, ma to związek z jej problemami natury psychicznej.
Ty się leczysz. Ty się leczysz, kolego, chodzisz co drugi tydzień. Jeżeli uważasz, że powiesz, że jesteś pieprznięty i tobie wolno, to się pomyliłeś, wystąpimy o badania psychiatryczne.
Andzia, czyli pani Irena Kostyła, od dłuższego czasu zmaga się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Jak nieoficjalnie wiadomo, cierpi na chorobę afektywną dwubiegunową oraz na Hashimoto, przewlekłe schorzenie autoimmunologiczne wpływające na pracę tarczycy. W związku z pogarszającym się stanem psychicznym pani Ireny, jej najbliżsi złożyli wniosek o przymusowe leczenie psychiatryczne.